W rajdach nigdy nie miałem celu, żeby wygrać Mistrzostwa Świata. Tak naprawdę nie miałem żadnego celu. Chciałem się nauczyć tej dyscypliny, chciałem ją poznać i myślę, że w momencie, kiedy tak naprawdę nabrałem tego doświadczenia i stałem się dużo równiejszym kierowcą i zacząłem panować nad tym wszystkim, trochę zabrakło jakby możliwości. Ja tak naprawdę się ścigałem przeciwko najlepszym kierowcom świata w zespołach fabrycznych, jadąc swoim autem, z moimi mechanikami. Tak naprawdę dysponowałem 6 osobami w zespole przeciwko całym sztabom ludzi. Mój budżet był 30-krotnie mniejszy od budżetu zespołów fabrycznych. W tym samym momencie zadecydowałem, że wrócę na tor, powrócę do moich korzeni i do domu, czyli do padoku. Motorem właśnie tej całej mojej przygody z motorsportem jest tak naprawdę pasja. Właśnie ta pasja w najtrudniejszych momentach daje Ci siłę i chęci do poprawy siebie, do budowy siebie. W mojej karierze były momenty, ten najtrudniejszy to po wypadku w 2011 roku. W trudnych chwilach właśnie ta pasja, ta motywacja i ta chęć jakby powrotu za kółko wygrywały nad tymi czarnymi chmurami, które, no nie ukrywam, bywały w moich dniach i były ciężkie chwile, ale dzięki pasji, dzięki motywacji udało mi się powrócić. Na pewno jest łatwiej kibicować komuś, kto wygrywa wyścigi i przyjeżdża na Grand Prix, czy też siadać za telewizorem, mając świadomości, że kierowca, któremu kibicujemy, ma szansę na dobre wyniki. I tym bardziej należy się ogromny szacunek i wielkie brawa dla polskich kibiców są, że zawsze mnie dopingowali, czy to były rajdy, czy to były Formuła 1, czy to były pojedyncze starty w różnych częściach świata. Jednak oni zawsze byli i za to im bardzo dziękuję. Mamy bardzo uzdolnioną i zdolną młodzież, nastolatków, którzy naprawdę sobie bardzo dobrze radzą i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, ale na pewno trzeba jeszcze dużo pracy włożyć w to, żeby właśnie karting rozwinąć, nie tylko ten międzynarodowy, ale też krajowy i żeby po prostu młodzież miała możliwości spróbowania swoich sił, spełnienia swoich pasji, ponieważ tylko w ten sposób będziemy w stanie rozwijać ten sport.